Siedziałem w swoim gabinecie w centrum Warszawy, patrząc na dokumenty rozwodowe, które otrzymałem tego ranka. Moja żona Anna złożyła pozew. Po piętnastu latach małżeństwa. Bez rozmowy, bez ostrzeżenia. Kliknij polubienie, jeśli uważasz, że każdy związek zasługuje na drugą szansę. Wszystko zaczęło się trzy miesiące temu, kiedy objąłem stanowisko dyrektora zarządzającego w międzynarodowej firmie konsultingowej. Był to szczyt mojej kariery, rezultat lat ciężkiej pracy, często kosztem czasu z rodziną. Anna nie była zadowolona. Kolejne późne powroty do domu, kolejne weekendy spędzone nad raportami, kolejne obietnice, że następnym razem będzie inaczej. Marcin, czy ty w ogóle pamiętasz, kiedy ostatni raz jedliśmy razem kolację? Zapytała mnie pewnego wieczoru, stojąc w drzwiach mojego domowego biura. Spojrzałem na nią z nad laptopa. Anna miała zmęczone oczy, ale wciąż była piękna jak pierwszego dnia, gdy poznaliśmy się na uniwersytecie. Wtedy byłem biednym studentem ekonomii, ona studiowała psychologię. Uwierzyła w mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Wiem, że to trudny okres, ale ta promocja zmieni wszystko, powiedziałem, zamykając laptop. Będę mógł pracować mniej, zarabiać więcej. Dam ci wszystko, co zasługujesz. Anna westchnęła. Ja nie chcę wszystkiego, Marcin. Chcę tylko męża, który będzie w domu, gdy go potrzebuję. Ale nie słuchałem. Myślałem, że jeśli tylko będę pracować ciężej, jeśli tylko osiągnę następny cel, to wszystko się ułoży. To była największa pomyłka mojego życia. Następnego dnia Anna ogłosiła, że znalazła pracę. Po latach przerwy w karierze, podczas których zajmowała się domem i naszymi planami na dzieci, planami, które nigdy się nie ziściły, postanowiła wrócić do pracy jako psycholog organizacyjny. To fantastyczna okazja, powiedziała z entuzjazmem, jakiego nie widziałem u niej od miesięcy. Międzynarodowa firma konsultingowa, zajmują się transformacją organizacyjną. To dokładnie to, o czym marzyłam. Poczułem ukłucie niepokoju. Jaka firma? Zapytałem. Nazywa się Strategic Solutions International. Podobno mają nowego dyrektora zarządzającego, bardzo wymagającego, ale podobno skutecznego. Zamarłem. S S I. Moja firma. Moja firma, którą prowadziłem, nie wiedząc, że moja żona złożyła tam C V. Co byś zrobił na moim miejscu? Napisz w komentarzach. Przez chwilę zastanawiałem się, czy powiedzieć jej prawdę, ale coś mnie powstrzymało. Może ciekawość, może potrzeba zrozumienia, jak naprawdę mnie postrzega. Może nadzieja, że w pracy będzie mnie widzieć w innym świetle. Gratuluję, powiedziałem. Kiedy zaczynasz? W poniedziałek. Jestem trochę zdenerwowana, ale podekscytowana. Pierwszy raz od lat będę mogła być sobą, nie tylko żoną Marcina Kowalskiego. Te słowa uderzyły mnie mocniej niż jakikolwiek cios. Nie tylko żoną Marcina Kowalskiego.
Czy tak mnie widziała? Jako ciężar, który ją definiuje? W weekend Anna przygotowywała się do nowej pracy. Kupowała eleganckie kostiumy, czytała o firmie w internecie, ćwiczyła prezentacje. Była piękna w swoim podekscytowaniu, ale ja czułem się jak intruz we własnym domu. Ten dyrektor zarządzający to podobno prawdziwy workoholik, mówiła, przeglądając materiały. Jego żona musi mieć ciężko. Wyobraź sobie być w związku z kimś, kto nigdy nie jest w domu. Każde jej słowo było jak nóż w sercu. Mówiła o mnie, nie wiedząc o tym. Opisywała nasz związek z perspektywy, której nie chciałem zobaczyć. W niedzielny wieczór, kiedy Anna układała ubrania na pierwszy dzień pracy, usiadłem w ogrodzie z kieliszkiem wina. Warszawa migotała w oddali. Miasto, które pokonałem, budując swoją karierę. Ale czy było warto? Telefon zawibrował. S M S od Anny. Idziemy spać? Jutro wielki dzień. Dzięki, że we mnie wierzysz. Wierzę w nią? Ja byłem tym, który miał decydować o jej zatrudnieniu. Ja byłem tym, który przeczytał jej C V, imponujące, pełne pasji i inteligencji, które sprawiło, że zakochałem się w niej na nowo. Ale czy ona to kiedykolwiek zrozumie? Myślisz, że powiedział jej prawdę? Zostań do końca, by się dowiedzieć. Położyłem się obok niej tej nocy, słuchając jej spokojnego oddechu, wiedząc, że jutro wszystko się zmieni. Ale nie mogłem przewidzieć, jak bardzo, bo następnego dnia, gdy Anna weszła po raz pierwszy do biura S S I, było jasne, że nie zobaczy we mnie swojego męża. Zobaczy tylko kolejnego korporacyjnego tyrana, który rujnuje życie swoim pracownikom i że to będzie początek końca naszego małżeństwa. Albo może jego nowy początek. Anna stała przed lustrem w windzie, dyrygując się na dwudzieste piętro warszawskiego wieżowca, gdzie mieściła się siedziba Strategic Solutions International. Jej ręce lekko drżały, mieszanka ekscytacji i nerwów. Nie wiedziała, że pięć kondygnacji wyżej, w gabinecie dyrektora zarządzającego, jej mąż obserwował przez monitory systemu bezpieczeństwa, jak wchodzi do budynku. Czułem, jak żołądek ściska mi się w węzeł. Za kilka minut Anna poznała swojego nowego szefa, mnie. Czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji, gdy prawda mogła wszystko zniszczyć? Zostańcie, by zobaczyć, jak rozwinie się ta historia. Moją asystentką była Katarzyna, kobieta w średnim wieku, która znała wszystkie sekrety firmy. Gdy Anna dotarła do recepcji, Katarzyna przywitała ją z profesjonalnym uśmiechem. Pani Anna Kowalska. Witam w S S I. Jestem Katarzyna, asystentka dyrektora zarządzającego. Pan dyrektor jest obecnie na ważnym spotkaniu, więc wprowadzę panią w praktyczne aspekty pracy. Anna była wdzięczna za to opóźnienie. Potrzebowała czasu, by oswoić się z nowym środowiskiem.
Katarzyna prowadziła ją przez nowoczesne biuro, pokazując pokoje konferencyjne, aneks kuchenny, miejsce jej pracy. Pan dyrektor to bardzo wymagający człowiek, mówiła Katarzyna, prowadząc Annę korytarzem. Pracuje od świtu do późnej nocy. Podobno jego żona bardzo cierpi z tego powodu, ale firma nigdy nie działała lepiej. Anna słuchała uważnie, nie zdając sobie sprawy, że każde słowo dotyczyło jej własnego życia. Jaki on jest jako szef? Zapytała Anna, przeglądając materiały w swojej nowej przestrzeni biurowej. Sprawiedliwy, ale bezlitosny. Gdy ma rację, będzie walczył do końca. Gdy ktoś zawodzi zespół, nie ma drugiej szansy. Katarzyna zniżyła głos. Ale ma dobre serce. Czasami widzę, jak zostaje po godzinach, pomagając pracownikom z problemami osobistymi. Po prostu nie pokazuje tego publicznie. Te słowa sprawiły, że Anna zastanowiła się nad własnym mężem. Czy Marcin też pomagał innym, nie mówiąc jej o tym? Czy były części jego życia, których nigdy nie poznała? Każdy związek ma sekrety, ale czy niektóre z nich są zbyt bolesne, by je ujawnić? Około południa Katarzyna powiedziała: Pan dyrektor jest gotów na spotkanie, proszę nie denerwować się. Pierwsze wrażenie jest bardzo ważne, ale pan dyrektor umie rozpoznać talent. Anna wzięła głęboki oddech i poszła za Katarzyną do wind. Serce biło jej szybko, gdy wjeżdżały na dwudzieste piąte piętro do gabinetu dyrektora zarządzającego. Ja siedziałem za ogromnym biurkiem, przeglądając dokumenty. Słyszałem kroki w korytarzu i wiedziałem, że za chwilę moje życie osobiste i zawodowe zderzą się w sposób, którego nie mogłem przewidzieć. Drzwi otworzyły się. Panie dyrektorze, to jest pani Anna Kowalska, nasz nowy psycholog organizacyjny, powiedziała Katarzyna. Anna weszła do gabinetu z podniesioną głową, gotowa na spotkanie z nieznajomym. Ale gdy zobaczyła, kto siedzi za biurkiem, jej świat zatrzymał się. Marcin? Wyszeptała. Wstałem powoli, nie wiedząc, co powiedzieć. W jej oczach widziałem szok, konfuzję, a potem gniew. Katarzyno, czy może nas pani zostawić? Powiedziałem spokojnie. Gdy asystentka wyszła, Anna zamknęła drzwi i obróciła się do mnie. Jak długo o tym wiedziałeś? Zapytała. Jej głos był cichy, ale pełen emocji. Od momentu, gdy mi powiedziałaś o pracy. I nie uważałeś za stosowne mi o tym powiedzieć? Chciałem jej wytłumaczyć, ale słowa wydawały się nieadekwatne. Anno, ja. Przez trzy dni przygotowywałam się do spotkania z nowym szefem. Byłam zdenerwowana, podekscytowana. Mówiłam ci o nim, mówiłam ci, jaki podobno jest bezwzględny i zimny. A to byłeś ty przez cały czas. Podeszła do okna, odwracając się do mnie plecami. Czy to była gra, jakaś forma kontroli? Zapytała. Nie, Anno, nigdy nie o to nie chodziło. Odwróciła się, a w jej oczach były łzy. To wyjaśnia wszystko. Dlaczego nigdy nie macie w domu? Dlaczego twoja praca jest zawsze ważniejsza?
To nie jest praca, Marcin. To jest obsesja. Czy prawda zawsze uwalnia? Czy czasami rani jeszcze bardziej? Chciałem, żebyś mnie poznała jako profesjonalistę, nie tylko jako męża, który cię zawodzi, powiedziałem. Zawodzisz mnie nie dlatego, że nie jesteś dobry w pracy. Zawodzisz mnie, bo zapomniałeś, że mamy razem tworzyć życie. Nastała cisza. Anna patrzyła na mnie, jakby widziała mnie pierwszy raz. Muszę nad tym wszystkim przemyśleć, powiedziała w końcu. Anna, proszę, możemy to rozwiązać. Nie wiem, czy możemy, nie wiem, czy chcę. Wyszła z gabinetu, zostawiając mnie samego z moimi myślami i realizacją, że stracę nie tylko żonę, ale także najlepszego pracownika, jakiego mogłem sobie wyobrazić. Ale to, co stało się potem, zaskoczyło nas oboje. Następnego dnia Anna przyszła do pracy. I kolejnego, i kolejnego. Pracowała z profesjonalną doskonałością, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem, ale w domu? W domu byliśmy jak obcy. Czy można naprawić związek, pracując razem? Czy to była recepta na katastrofę, czy druga szansa? Zostańcie na ostatni rozdział, by poznać prawdę. Minęły dwa tygodnie. Dwa tygodnie profesjonalnej współpracy w biurze i lodowatej ciszy w domu. Anna była najlepszym psychologiem organizacyjnym, z jakim pracowałem. Intuicyjna, empatyczna, ale też nieprzejednanie analityczna. W pracy widziałem kobietę, w której się zakochałem. W domu widziałem obcą osobę. Wszystko zmieniło się w piątkowy wieczór. Czasami jedna rozmowa może uratować małżeństwo. Czasami może je zniszczyć na zawsze. Ta historia to dowód, że prawda, choć bolesna, może uzdrowić. Anna pracowała nad projektem reorganizacji działu kadr. Jako dyrektor zarządzający musiałem zatwierdzić jej propozycję. Zostaliśmy sami w biurze. Było już po dziewiątej wieczorem. Twój raport jest doskonały, powiedziałem, przeglądając dokumenty. Najlepszy, jaki widziałem. Anna podniosła głowę z nad komputera. To tylko praca, Marcin. Nic osobistego, ale to jest osobiste, Anno. To, co napisałaś o komunikacji w organizacji, o tym, jak brak zrozumienia między kierownictwem a pracownikami prowadzi do katastrofy. To opisuje nas. Zamknęła laptop i spojrzała na mnie. Przypadkowa zbieżność. Nie, to nie przypadek. Napisałaś to, bo rozumiesz problem lepiej niż ja. Anna wstała i podeszła do okna. Warszawa błyszczała pod nami. Miliony świateł w oknach, miliony historii, miliony par, które próbują się zrozumieć. Marcin, czy możesz mi odpowiedzieć na jedno pytanie? Zapytała, nie odwracając się.
Oczywiście. Dlaczego pobrałeś się ze mną? Pytanie zaskoczyło mnie. Spodziewałem się wyrzutów, gniewu, ale nie tej głębokiej, fundamentalnej wątpliwości. Bo cię kocham. Bo jesteś najinteligentniejszą, najciekawszą, najpiękniejszą kobietą, jaką poznałem. Ale nie wystarczyło to, by uczynić mnie priorytetem. Słowa uderzyły mnie z siłą młota. Anna miała rację i oboje to wiedzieliśmy. Co robisz, gdy zdajesz sobie sprawę, że zraniłeś osobę, którą kochasz najbardziej na świecie? Anna, posłuchaj mnie. Proszę. Odwróciła się. Przez lata myślałem, że jeśli tylko będę wystarczająco sukcesu, jeśli tylko zdobędę wystarczająco dużo pieniędzy, dam ci życie, na które zasługujesz. Dom na Żoliborzu, wakacje w Toskanii, bezpieczeństwo finansowe. Myślałem, że to jest miłość, dawanie ci rzeczy, ale ja nigdy o te rzeczy nie prosiłam, wiem, i właśnie w tym problem. Przestałem słuchać tego, czego naprawdę chciałaś. Chciałaś, żebym był z tobą. Po prostu być. A ja myślałem, że muszę ciągle udowadniać, że jestem cię wart. Anna usiadła na krześle naprzeciwko mnie. Marcin, za każdym razem, gdy mówiłam ci, że chcę spędzać z tobą więcej czasu, ty słyszałeś krytykę. Ale to nie była krytyka. To była tęsknota. Jej głos łamał się i dopiero teraz zobaczyłem, jak bardzo ją zraniłem. Czułam się niewidoczna we własnym małżeństwie. Jak meble, które są na swoim miejscu, gdy wracasz do domu, ale które naprawdę nie zauważasz. Anno, pozwól mi skończyć. Gdy zaczęłam pracować tutaj, po raz pierwszy od lat poczułam się potrzebna. Widzę, jak ludzie reagują na moje pomysły, jak słuchają moich rad. Ale także widzę ciebie w innym świetle. Jakim widzę, jak traktujesz swoich pracowników. Z szacunkiem, uwagą, cierpliwością. Zadaję sobie pytanie, dlaczego żona dostaje mniej uwagi niż sekretarka? Czasami najbolesniejsze pytania to te, na które już znamy odpowiedź. Wstałem i podszedłem do niej, bo myślałem, że żona będzie zawsze, że mogę brać cię za oczywistość, że jesteś na tyle silna, by wytrzymać moje zaniedbanie, podczas gdy inni potrzebują delikatnego traktowania. To była przyzwolenie na lenistwo emocjonalne. Marcin, masz rację, kompletną rację. Anna podniosła na mnie oczy. Kiedy zobaczyłam te pozwy rozwodowe na twoim biurku, powinnam odmówić przyjęcia tej pracy, powinnam uciec, ale zostałaś. Tak, bo mimo wszystko nadal cię kocham i po raz pierwszy od lat widziałam cię takiego, jakim się w tobie zakochałam. Pasjonat, lider, kogoś, kto dba o ludzi. Po prostu nie o mnie. Klęknąłem przed jej krzesłem. Anno, czy możemy spróbować jeszcze raz? Nie jako dyrektor i pracownik, jako mąż i żona, którzy chcą nauczyć się kochać lepiej. Przez długą chwilę patrzyła na mnie w milczeniu. Pod jednymi warunkami.
Jakim? Terapia para. Prawdziwa praca nad naszym związkiem. I żadnych obietnic, które nie możesz dotrzymać. Przyjmuję. Anna uśmiechnęła się po raz pierwszy od tygodni. A druga warunek? Jaki? Jutro jesteśmy małżeństwem, które idzie na kolację, nie dyrektor z pracownicą. Marcin i Anna, którzy mają piętnaście lat wspólnej historii do pozmywania. Czy drugie szanse działają? W tym przypadku zostańcie, by się dowiedzieć. Następnego wieczoru siedzieliśmy w małej restauracji na Starym Mieście, tej samej, gdzie była nasza pierwsza randka piętnaście lat temu. Anna nosiła sukienkę, którą pamiętałem z tamtych czasów, a ja zostawiłem telefon w domu. Wiesz co, powiedziała Anna, krając carpaccio, myślę, że ta cała sytuacja w pracy może być błogosławieństwem. Jak to? Po raz pierwszy widzę cię w działaniu. Widzę, kim jesteś poza domem. I w końcu rozumiem, dlaczego tak kochasz to, co robisz, ale to nie wyklucza kochania ciebie bardziej. Anna spojrzała na mnie poważnie. Marcin, ja nie chcę konkurować z twoją pracą. Chcę być jej częścią. Chcę, żebyśmy byli zespołem, nie tylko w biurze, ale w życiu. Trzy miesiące później Anna całkowicie wycofała pozew o rozwód. Nie dlatego, że wszystko się nagle naprawiło, ale dlatego, że oboje zdecydowaliśmy się walczyć o nasz związek tak samo ciężko, jak walczyliśmy o nasze kariery. Terapia nie była łatwa. Było dużo łez, dużo trudnych rozmów, dużo dni, kiedy mieliśmy ochotę się poddać, ale nauczyliśmy się słuchać, naprawdę słuchać. A co najważniejsze, nauczyliśmy się, że bycie w związku z kimś nie oznacza kontrolowania go, ani brania go za oczywistość. Oznacza codzienne wybieranie tej samej osoby na nowo z szacunkiem i ciekawością. Każdy związek to praca. Ale najlepsza praca w życiu to ta, którą wykonujemy razem. Dziś, rok później, nadal pracujemy razem w S S I. Anna prowadzi własny dział, ja nadal jestem dyrektorem zarządzającym. Ale najważniejsza praca, którą wykonujemy, kończy się, gdy wychodzimy z biura i zostajemy po prostu Marcinem i Anną. Parą, która nauczyła się, że miłość to nie tylko uczucie, ale decyzja podejmowana każdego dnia na nowo. Czy ta historia przypomina wam wasze własne związki? Wszyscy czasami zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Jeśli podobają wam się historie o prawdziwych ludziach i prawdziwych problemach, polubcie ten film i subskrybujcie kanał. W komentarzach piszcie, jakie myślicie mają sekrety udanego małżeństwa. Każdy związek zasługuje na drugą szansę. Ale tylko jeśli obie strony są gotowe pracować nad sobą. Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Do zobaczenia w następnym filmie.